Płazy, kręgowce wodno-lądowe. Większość płazów, w tym również żaby i ropuchy, spędzają większość życia na lądzie, a część w wodzie. Nic zatem dziwnego, że o płazach mówimy, że są to zwierzęta dwuśrodowiskowe, a przynajmniej większość płazów taki tryb życia prowadzi, ponieważ żyją one na lądzie, a na czas rozrodu wędrują do pobliskich zbiorników wodnych. O płazach możemy też powiedzieć, że są to zwierzęta zmiennocieplne, co w praktyce oznacza, że temperatura ich ciała jest uzależniona od temperatury otoczenia. Ma to też wpływ na to, że płazy spotykamy na wszystkich kontynentach, ale oprócz Antarktydy, ponieważ tam jest skrajnie niska temperatura przez cały rok. Te gatunki, które żyją w klimacie umiarkowanym, no to w ciągu roku są aktywne, ale kiedy temperatura znacznie się obniża, to wtedy zapadają w tak zwany stan odrętwienia zimowego. I w tym czasie niektóre płazy przebywają na dnie zbiorników wodnych, gdzieś tam przykryte piaskiem albo mułem, a inne zimują na lądzie, ale też w jakichś norkach, pod korzeniami drzew albo gdzieś tam w stertach gałęzi. Tu widzimy żabę szponiastą, takiego przedstawiciela płazów, która całe swoje życie spędza w wodzie. Występuje ona w Afryce albo w akwariach. Z kolei żaba moczarowa przebywa głównie na lądzie, najchętniej na takich podmokłych łąkach czy polach uprawnych. Wchodzi do wody tylko na okres godów i co bardzo ciekawe, wówczas samice zmieniają barwę ciała na niebieską w okresie godów. Jak są zbudowane płazy i dzięki czemu mogą żyć zarówno w wodzie, jak i na lądzie? Ciało wszystkich płazów pokryte jest delikatną i cienką skórą. Płazy nie posiadają łusek. Ciało ich jest dobrze i ta skóra jest taka dobrze ukrwiona. Pokryta jest grubą warstwą śluzu, dzięki czemu jest stale wilgotna, a to też ułatwia pokonywanie oporu wody podczas pływania. Co ciekawe, płazy mają już dwie pary kończyn zaopatrzonych w palce, a przynajmniej większość płazów. To omówmy budowę na przykładzie żaby. No widzimy, ciało pokryte jest skórą. Skóra umożliwia wchłanianie wody, ale też wymianę gazową, czyli też jest elementem układu oddechowego. I dzięki temu może oddychać i wchłaniać wodę zarówno w wodzie, jak i na lądzie.
Ciało żaby pokryte jest grubą warstwą śluzu, ułatwia to jej pokonywanie oporu wody podczas pływania, ale też wpływa na wilgotność tej skóry. Widzimy też już powieki, tak, może je opuszczać. Chronią one oczy przed uszkodzeniami, a także umożliwiają ich oczyszczanie i nawilżanie. Widzimy też już nozdrza tutaj, które znajdują się na górnej stronie głowy, no i umożliwiają oddychanie powietrzem wtedy, kiedy zwierzę jest blisko powierzchni wody. Widzimy też kończyny przednie, które są troszeczkę krótsze od kończyn tylnych. Biorą udział w pływaniu albo podpieraniu, kiedy zwierzę porusza się po lądzie. Widzimy też, że te kończyny są zakończone palcami. No i mamy kończyny tylne, które są zdecydowanie dłuższe, lepiej umięśnione od kończyn przednich. I dzięki temu żaba może pływać w wodzie, czy też skakać na lądzie. Między palcami widzimy błony pławne rozpięte między tymi palcami, co ułatwia właśnie pływanie. W jaki sposób oddychają płazy? Płazy potrafią korzystać zarówno z tlenu, który znajduje się w powietrzu, ale też i z tlenu, który jest rozpuszczony w wodzie. Dorosłe osobniki, a przynajmniej ich większość, prowadzi wymianę gazową przez płuca i skórę. Tutaj po prawej stronie widzimy takie poglądowe zdjęcie płuc, które mają kształt takich worków, ściany są słabo pofałdowane i powierzchnia wymiany gazowej jest stosunkowo niewielka. A po lewej stronie widzimy larwę, która takie ma wyrostki tutaj, czyli skrzela, i służą one larwom do oddychania. Jak rozmnażają się i rozwijają płazy? Zawsze rozmnażanie i rozwój przebiega w wodzie. Większość płazów to gatunki jajorodne. Samice składają skrzek, czyli jaja. Potem samiec polewa je takim białawym płynem, który zawiera plemniki i z uwagi na to, że to zapłodnienie następuje poza organizmem samicy, no to już wiemy, że nosi nazwę zapłodnienia zewnętrznego. O płazach trzeba powiedzieć, że przechodzą rozwój złożony. Oznacza to, że z jaja nie wykluwa się od razu osobnik podobny do osobnika dorosłego, czyli przechodzą z jaja wylęga się najpierw larwa, która wyglądem nie przypomina malutkiego osobnika dorosłego.
Jak to wygląda? Prześledźmy to na przykładzie żaby. Najpierw żaba składa jaja, samica oczywiście, a potem samiec jest do tego potrzebny, polewa te jaja płynem, który zawiera plemniki i wtedy poza organizmem samicy dochodzi do zapłodnienia zewnętrznego. Później z jaja wylęga się kijanka. Odżywia się ona głównie pokarmem roślinnym, oddycha skrzelami, a do pływania używa ogona zakończonego płetwą. Bardziej można byłoby powiedzieć, że przypomina jakąś małą rybkę. Tu widzimy poszczególne fazy rozwoju kijanki. Kijanki przechodzą przeobrażenie przez okres 2 do 3 miesięcy. W tym czasie między innymi rozwijają się płuca, zanikają skrzela, ogon, a wyrastają kończyny. No i już tutaj widzimy młodą żabkę. Tak, tu już ogon całkiem zanika i jest młoda żabka, która rozpoczyna życie na lądzie w pobliżu zbiornika, do którego powróci jako dorosły osobnik wtedy, kiedy nadejdzie czas godów. A jak wygląda opieka nad potomstwem? Większość płazów, no trzeba powiedzieć, nie opiekuje się swoim potomstwem. Chociaż znane są gatunki, u których można zaobserwować różne formy opieki zarówno nad jajami, jak i nad kijankami. I do takich osobników należy między innymi pokazany na lewej stronie grzbietorut amerykański. Tu akurat widzimy samicę, bo to jej taka charakterystyczna budowa z takimi zagłębieniami w środku pozwala na tą opiekę. Wtedy, kiedy jaja mają się wydobyć, para samiec i samica niejako wykonują salto i wtedy samiec znajduje się pod samicą i przechwytuje jajka, które się mają za chwilę wydobyć. I te zapłodnione jajka w wyniku takiego uścisku samca i samicy przyklejają się do grzbietu samicy. Cały ten proceder trwa około 15 sekund. Te jaja, które nie uda się, żeby się przykleiły do grzbietu samicy i spadną na przykład na dno zbiornika, no to już nie wyklują się z nich nigdy kijanki. Po 10 dniach te takie przyklejone do grzbietu samicy jaja zagłębiają się w jej ciele i rozwijają w takich specjalnych kieszeniach lęgowych. To takie otworki tam są w środku. Po 4 tygodniach zaczynają się już wykluwać kijanki w ciele, tak? Tam w środku w tej żabie, a po 11-13 tygodniach już po przeobrażeniu opuszczają ciało matki. Natomiast po prawej stronie widzimy samca pętówki, który nosi takie jakby sznury rozwijających się jaj owinięte wokół kończyn dolnych. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki i do subskrybowania. Pozdrawiam.